C R C na bicie człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap, ej. Człowieka rozpoznasz czynami.
Simi Beats.
Styl i klasę posiadała, cały świat u swych pięknych stóp miała, cały świat u swych pięknych stóp miała. Kobieta idealna z nieba spadła, piękna była i swym pięknem kusiła. O tym, że w marzeniach wszystkich była, sprawy sobie raczej nie zdawała. Choć o tym, że gwiazdą była, już na pewno wiedziała. Taka piękna i seksowna, taka piękna i seksowna. Cały świat u swych stóp miała, swym pięknem uzależniała. Ona była gwiazdą Instagrama, ona była gwiazdą Instagrama. Do życia więcej nie potrzebowała, do życia więcej nie potrzebowała. Ona była gwiazdą Instagrama, ona była gwiazdą Instagrama, ona była gwiazdą Instagrama. Na Instagramie błyszczała, swoimi zdjęciami się tam pokazywała. Raz przy Ferrari nawet stała, oryginalne ciuchy za grubą forsę zakładała. W internecie błyszczała, w realu już niekoniecznie. Życie w internecie wybrała, tylko lajkami się przejmowała, tylko lajkami się przejmowała. Życie influencerki chciała, życie influencerki wybrała. Jednak sprawy sobie nie zdawała, że jej psychika wysiadała. Ona była gwiazdą Instagrama, ona była gwiazdą Instagrama, ona była gwiazdą Instagrama. Do życia więcej nie potrzebowała, do życia więcej nie potrzebowała. Ona była gwiazdą Instagrama, ona była gwiazdą Instagrama, ona była gwiazdą Instagrama. Ona była gwiazdą Instagrama. Ona była gwiazdą Instagrama. Ona była gwiazdą Instagrama.
Simi Beats.
Co chwilę na telefon spoglądała, co chwilę na telefon spoglądała. Lajków i komentarzy wyczekiwała, lajków i komentarzy wyczekiwała. Gdy ich nie dostawała, to się zamartwiała i w smutkach pogrążała. Dziennie tyle robiła zdjęć, że telefon trzy razy ładowała. Depresji dostawała, depresji dostawała. Sprawy sobie nie zdawała, że presja się wykańczała, że presja ją wykańczała. Przez hejterów często płakała, samobójstwa nie planowała, po prostu dość już miała. Tabletki nasenne drogim szampanem popijała, tabletki nasenne drogim szampanem popijała. Wieczny sen zapadła, na Instagramie już zdjęcia nie dodała. Ona była gwiazdą Instagrama.